Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was u mnie na siłowni w S C Active. Jest ze mną moja asystentka Natalka. Cześć. I pokażemy Wam dzisiaj cztery ćwiczenia na tyłek, których potrzebujecie, a których się nie spodziewaliście. Pierwsze ćwiczenie, jakie mamy dla Was do zaprezentowania, to jest Superhero Landing. Jak sama nazwa wskazuje, ćwiczenie będzie wyglądać tak, jakby superbohater lądował na ziemi. Jest to ćwiczenie proste, ale niezwykle skuteczne i każdy z Was, gwarantuję, bardzo dobrze poczuje pośladek. Jak to wygląda, Natalka pokazuje, a ja tłumaczę. Bierzemy sobie ciężar w rękę nogi zakrocznej, czyli zakroczna, czyli to jest ta noga, która będzie szła do tyłu. I wykonujemy taki ruch. Proszę pokaż. Jak widzicie, lądujemy w takim pochyleniu, tak jakby Superman właśnie, przytrzymaj chwilę na dole, tak jakby Superman właśnie wylądował na ziemi w mocnym pochyleniu i z tej nogi, która jest z przodu, startujemy bardzo mocno pośladkiem do przodu. Pyk. Jeszcze raz. Zmień nogę. Spójrzcie, jak to wygląda z tej strony. I tak jak widzicie, cały ruch inicjuje się tutaj z pośladka. Żeby wyskoczyć do góry, wszystko musi zapracować tutaj. Bardzo fajne, bardzo dobrze to czuć. Dobra. Naszą drugą propozycją jest hybryda bułgarskiego przysiadu oraz rumuńskiego martwego ciągu. Niech roboczą nazwą tego będzie Bulgarian R D L. Proszę bardzo, Natalka, zaprezentuj. Przyjmujemy pozycję tak jak do przysiadu bułgarskiego, czyli zaczepiamy nogę najlepiej o jakiś wałek, tak jak my tutaj mamy w tym przypadku. I zaczynamy robić e, rumuński martwy ciąg, ale właśnie na jednej nodze. Delikatnie tylko kolanko uginamy. Nawet za bardzo, Natalka, troszeczkę bardziej dupa do tyłu, hip hinge większy i wracasz do góry. O właśnie. To ćwiczenie ma tę zaletę, że wykonujemy je jednonóż, czyli działamy jednostronnie, w związku z czym wszystkie nierówności w naszym balansie strukturalnym spowodowanym przez na przykład siedzący tryb życia, takimi ćwiczeniami wyrównamy, więc nie dość, że będziemy ładnie wyglądać, to jeszcze będziemy zdrowsi. Trzecim ćwiczeniem, jakie Wam zaprezentujemy, będą przysiady kozackie. Jak sama nazwa wskazuje, będą wyglądały tak jak element kozackiego tańca. I jako najprostszą wersję proponowałbym się czegoś chwycić, na przykład partnera treningowego, bądź T R X-a, bądź jakiejkolwiek innej ramy. Stajemy w rozkroku i robimy przysiad na jedną nogę, kładąc nogę na piętę, jeszcze odkryć sobie w dole i wstajemy. Na drugą. Bardzo fajne ćwiczenie kształtujące nie tylko pośladek, również przywodziciele, jak i ogólnie nasze dolne partie ciała, ale właśnie na te dwie grupy będzie największy nacisk. Ćwiczenie trudne, tak jak widzicie, Natalia mimo tego, że jest zaawansowana, pierwszą serię robi e, z podpórką, tak? Spróbujmy teraz zrobić samemu. Ważne jest, żeby dobrać dosyć szeroki rozstaw nóg, żeby nam się to zmieściło. Żeby nam ta pozycja była, e, ta noga była, która się nie zgina, żeby była wyprostowana, żeby było na to miejsce, żeby ładnie przysiąść, tak?
Także jak Wam się znudzą już te wszystkie oklepane ćwiczenia, które wałkowane są w internecie od lat, możecie sobie stestować naszą propozycję tych trzech, które Wam dzisiaj pokazaliśmy. Zrobienie ich raz, dwa razy w tygodniu w trzech seriach w zakresie dziesięć piętnaście powtórzeń myślę, że będzie wystarczające, żeby zobaczyć zauważalny efekt do lata, a, a na pewno, żeby poprawić funkcjonowanie naszego ciała. Zwróćcie uwagę, że wszystkie te ćwiczenia były unilateralne, w związku z czym nie dość, że wyrównają nam proporcje między lewą a prawą stroną, to przede wszystkim będziemy czuć się zdrowiej, sprawniej i będziemy mieli takie ładne pośladki.